Genialne kombo do makijażu twarzy, które dzisiaj dosłownie odkryłam i ja jestem w szoku. sześć godzin noszę ten makijaż, mam cerę mieszaną, jestem po ostrym treningu i mam trzydzieści trzy lata w tym roku. Myślę, że wygląda to po prostu genialnie i nie mam żadnego filtra, a to serio wygląda, jak ja bym miała to wszystko jakieś takie zblurowane. Ja sama jestem w szoku. Pierwsze co? Eveline Better Than Perfect. Ja już mówiłam na kanale, polecam, żeby sobie zobaczyć ten filmik. E, Ewelinka kosmetyczna, tu całe nałożone, no kocham. Ale uwaga, puder, który po prostu mnie zszokował, ja już robiłam test na kanale, ale Bell, no ten puder jest godny uwagi, ja naprawdę jestem w szoku. Na początku to trochę wygląda, jakbyś była duchem, ale później jak to się uleży, to naprawdę to wszystko jest zblurowane. No szok. I ostatni etap, mgiełka z A A, ta z kolekcji It Girl. To nie jest taka właśnie dewy, jak tutaj jest napisane. E, Ona pięknie to wszystko scala i ja mam wrażenie, że trochę przedłuża e, trwałość, bo normalnie ja bym była bardziej wyświecona. Więc to kombo, no polecam.